Marka Venicci znana jest szczególnie w Anglii, tym razem wypuściła też nowy produkt na Polskę. Jest to model Venicci Tinum. Można powiedzieć, że na moim kanale jest premiera tego wózka. Przede wszystkim rzuca się w nim w oczy elegancja i dopracowanie nawet najdrobniejszych szczegółów. Muszę też wspomnieć o wadze, bo ten wózek waży niecałe dwanaście kilogramów. W zestawie z wózkiem dostaniecie bardzo pojemną, elegancką torbę z ekoskóry, która ma przypięcie na rączkę wózka. Możemy ją również nosić na ramieniu lub w ręce jak torebkę. Dodatkowo znajdziecie tu również folię i moskitierę. Dodatkiem na chłodniejsze dni będzie też śpiwór na siedzisko spacerówki. Rączka obszyta jest zdobioną przeszyciami ekoskórą. Regulacja teleskopowa pozwala na ustawienie maksymalnej wysokości na stu trzech centymetrach od ziemi. Amortyzacja jest ważnym wytycznym komfortowej jazdy. W tym modelu jest ona zarówno na osi z tyłu, jak i na kołach z przodu. Ten typ amortyzacji wystarczy spokojnie na jazdy miejskie i łagodniejsze tereny. Polecam blokować koła z przodu przy jeździe po bardzo nierównych nawierzchniach. Koła z przodu i z tyłu możemy zdejmować, co należy oczywiście robić od czasu do czasu w celu przeprowadzenia konserwacji układu jezdnego. Koła są duże, wykonane z żelu z zewnętrznym bieżnikiem z gumy. Bez problemu zatem pokonamy nie tylko nierówne chodniki, ale też polne i leśne ścieżki czy żwirowe nawierzchnie oraz podjazdy na krawężniki. Hamulec na środku osi z tyłu jest mały, może to być problemem przy odblokowaniu. Budka w gondoli ma duży daszek, można go składać w razie potrzeby. Pod suwakiem znajduje się dodatkowa sekcja do powiększenia budki. Przy takim powiększeniu prawie całe dziecko będzie zakryte. Z tyłu jeden z paneli otwiera się i tworzy powierzchnię do wentylacji. W gondoli znajduje się kolejne ukryte okienko do wentylacji. Można go uchylić lub całkowicie odsłonić. Takie rozwiązanie będzie super, jeśli nasz czas w gondoli przypadnie właśnie na letnie miesiące. Do pochylenia budki wciskamy dwa przyciski równocześnie. Do jej podniesienia nie musimy już tego robić. Bardzo efektownie pikowana pokrywa gondoli ma u góry stojący kołnierz, który przyda się na wietrzne dni. Fajnym rozwiązaniem jest możliwość częściowego odsłonięcia pokrywy. Możemy wtedy zajrzeć do dziecka bez jej całkowitego zdejmowania. Gondola jest duża, jej długość wewnętrzna to siedemdziesiąt osiem centymetrów, szerokość około trzydzieści cztery centymetry. Wnętrze można oczywiście zdjąć do prania. Materac jest wysoki i elastyczny.
Możliwość złożenia właściwie w dwóch ruchach gondoli na płasko z całą pewnością przyda się przy jej przewożeniu czy przechowywaniu. W budce jest uchwyt do przenoszenia gondoli. W uchwytach po jej bokach ukryto system wypinania. Pod spodem są nóżki, które uchronią przed zabrudzeniem materiałową gondolę przy położeniu na ziemi. Sama złożona konstrukcja waży niewiele, tylko siedem kilogramów. Ma również wygodny do przenoszenia na ramieniu pasek. Siedzisko spacerowe oczywiście możemy wpinać tyłem do kierunku jazdy, zapewne będzie to wykorzystywane jako pierwszy etap po wyjściu z gondoli oraz przodem do kierunku jazdy. O osłonce na nóżki, która jest w zestawie, już wspominałam. Pełni ona raczej rolę śpiwora, bo ma również plecy i jest dobrze ocieplana. Przy takiej ochronie raczej nie będzie konieczny zakup dodatkowego śpiwora na zimę. Dostęp do dziecka też jest bardzo ułatwiony, bo ma suwaki po obu stronach. Podnóżek w spacerówce jest dość długi i ma jeszcze możliwość przedłużenia o dodatkowe centymetry. Możemy go ustawiać w trzech pozycjach. Pas korkowy przyda się jako dodatkowe zabezpieczenie dziecka. Uchylana i odpinana barierka to wygodne rozwiązanie podczas wkładania dziecka do środka. Siedzisko posiada obowiązkowe pasy pięciopunktowe. Mają one osłony na ramionach i na pasie krokowym oraz regulację wysokości i szerokości. Siedzisko jest wygodne i duże. Wysokość pleców to aż pięćdziesiąt jeden centymetrów, szerokość siedziska trzydzieści trzy centymetry. Oparcie ma trzy poziomy nachylenia. Po rozłożeniu na płasko i wydłużeniu podnóżka uzyskamy aż dziewięćdziesiąt trzy centymetry do spania. Budka to bardzo ważny element każdej spacerówki. Dzięki możliwości jej powiększenia, nawet w pozycji leżącej dziecko będzie zakryte w sześćdziesięciu procentach. U góry w budce jest okienko do podglądu, ale służy również jako wentylacja. Koszyk jest duży i otwarty. Z tyłu możemy go odsunąć, co ułatwi do niego dostęp. Ważną sprawą przy spacerówkach jest możliwość składania wózka z siedziskiem. Jest to bardzo wygodne, kiedy możemy złożyć wózek w jeden element, właściwie używając jednej ręki. W modelu Venicci Tinum możemy to zrobić zarówno przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. Do tego wygodne przenoszenie za uchwyt lub pasek na ramieniu. Na konstrukcji możemy też wpinać się za pomocą adapterów większość markowych fotelików. Plusy: duża gondola i spacerówka, niska waga wózka, składanie. Minus hamulec. Zapraszam na stronę w w w kropka baby expert kropka p l oraz na Instagram i Facebook.